Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam. Porada sześćdziesiąt siedem. Trochę na temat egzaminu Microsoft Excel Specialist podstawowej wersji. Ja miałem właśnie potrzebę zdobycia certyfikatu i znalezienie pewnych informacji na temat, jak rzeczywiście ten egzamin wygląda, a ja żadnego jeszcze takiego właśnie z Microsoftu nie pisałem. Dowiedziałem się już po napisaniu takiego zdania egzaminu, że taki egzamin trwa pięćdziesiąt minut, że pytań to jest osiemnaście arkuszy i te arkusze są osobne. Tak, każdy arkusz to jest konkretne nowe ładowanie się odpowiednich plików przygotowanych wcześniej z Excela. No i w każdym z takich arkuszy są dwa podpunkty do wykonania. No i w tych podpunktach może być więcej niż jedna czynność. No i zakres tego egzaminu jest szeroki. Tak praktycznie z każdej karty będziesz musiał znać jakąś opcję, funkcjonalność, żeby ją wykorzystać. Z tego co wiem, to akurat ten konkretnie jest tylko dostępny w języku angielskim, ale są jakieś egzaminy z Office'a, które możesz pisać w polskim. No to trzeba tutaj pamiętać na różnicę, że w angielskim na przykład stawia się kropkę w liczbach zamiast przecinka w polskim i też w angielskim się rozdziela właśnie przecinkiem funkcję, tak zamiast polskiego średnika odpowiednio. I, no, i dokładne informacje, co na tym egzaminie możesz znaleźć właśnie tu na tej podanej stronie. Tutaj właśnie zjechać, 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 o tu mierzone umiejętności. No, w języku angielskim jest trochę tego. I właśnie tak jak wspominam, praktycznie z każdej karty Excela będziesz coś musiał zrobić. Na przykład to może być po prostu, o, weźmy sobie, zaznaczmy tu skopiowanie formatowania i jest nadane. Weźmy sobie, zaznaczymy ten obszar i tu wybierasz scal komórki i następnie na przykład wyrównać je do prawej. Przykładowe coś, żebyś wiedział. Istotne w tym egzaminie jest to, że nie ma znaczenia, ile kliknięć, ile funkcji zrobisz, żeby uzyskać ten efekt końcowy. Ważne jest, żeby uzyskać to, o co Cię proszą, oczywiście po angielsku, w tych podpunktach na każdym arkuszu osobno. To był przykład właśnie z narzędzia główne. Wstawianie, no to, to na przykład, że musisz wstawić wykres kolumnowy czy też kołowy. Mogą Ci się trafić sparklines do wstawienia odpowiednie. Dalej, co możemy sobie tak omówić na szybko. Układ strony, o tu możemy zajrzeć na przykład, że poproszę Cię, żebyś nadał jakieś nagłówki z wybranych albo niestandardowe. Przykładowe, co może być z formułą. Z formułą no, praktycznie tylko zakres tych funkcji, najprostsze funkcje są brane pod uwagę, naprawdę suma, średnia, może maksimum i minimum. No, najbardziej skomplikowaną, jaką tam kojarzę, to była funkcja jeżeli, czyli angielskiego if.
Dalej dane. No, sortowanie i filtrowanie jest wręcz obowiązkowe, prawie na pewno się trafi. Recenzje, no to komentarze. Możesz być potrzeba zmienienia komentarza, no, na przykład dodajmy sobie coś i był, bo nie będzie, że jest coś nabazgrane i ty po prostu musisz to zmienić i napisać coś, coś z sensem. I po prostu, tak? I dalej, no jeszcze tu widok, może być coś z tego widoku, na przykład może być podzielenie karty, tak, tak się standardowo dzieli, tak, to może być potrzeba, żeby podzielić, tak, bo masz podział na cztery osobne okienka, a mogą Ci poprosić, żebyś zrobił na przykład podział na dwa, na przykład w pionie. I właśnie, a to może sobie usunę, bo mi będzie przeszkadzać. Jeszcze w przykładowych jakichś zadaniach. Na przykład możesz natrafić na coś takiego, że jest zadanie wyliczenie procent wzrostu zeszłego roku i jest tu błąd. Tak, widać, gdzie jest błąd. Ta liczba no, oczywiście jest nieprawidłowa. Tu jest Excel jeszcze podpowiada, że to jest błąd. Tak, ten zielony kwadracik, tu widać jest błąd. No i trzeba poprawić tą formułę. Nawet w podpowiedzi jest, co trzeba zrobić. Wstawić nawiasy, mogą się trafić taka odpowiedź i już masz poprawioną formułę. Bardzo dużo ja trafiłem na pytania, oddalę sobie, związane z obrazkiem, czyli tak jak wstawiony jest obrazek, no to tu jest jego zakładka formatowania i może być prośba, ja właśnie dla mnie to było żmudne, znalezienie konkretnego efektu artystycznego, także na przykład trzeba pędzel tutaj nałożyć malarski, czy jakiś tam, ja tych funkcji nie korzystam, to mi po prostu zajęło dużo czasu prześledzenie tego, gdzie co jest i znalezienie tych informacji. I jak tu naciśniesz kontrol jeden, to będzie to podniesie informacje i że na przykład tutaj większe nasycenie, czy tam saturację zrobić, na konkretną wartość ustawić, na przykład sto dwadzieścia. Efekty artystyczne, no to właśnie przed chwilą był dodany. Zwiększenie rozmiaru, tak procentowo tu jest na już zmniejszony, no to sobie na przykład zmniejszone do czterdziestu pięciu i na przykład coś takiego jak o, usunięcie tła, ciekawy efekt, nacisnąć guzik, znaleźć, usunięcie tła, proszę, nie ma tła, jest obrazeczek bez tła. I jeszcze jakieś takie przykładowe zadanie, powiedziane nawet, że w tej komórce jest błąd, no i napraw go, tak żeby formatowanie warunkowe zadziałało. Naprawdę to by wystarczyło w większości sytuacji nawet spojrzeć na formułę w komórce wyżej, skopiować ją, czy tak przeciągnąć i masz już poprawionym. Takie zapytania mogą Cię trafić na egzaminie Microsoft Excel Specialist w konkretnym numerku o, osiemset osiemdziesiąt dwa. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.